Siemano, siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku dzisiaj chciałbym dokończyć prąd. Patrzcie, tam jest, o, ta. Będzie w stodole. Znaczy w stodole już jest. A będzie jeszcze w piwnicy i lampa będzie tutaj o gdzieś, żeby mi świeciła na maszyny. To jest pierwsza rzecz, jaką zrobimy. Żeby nie być gołosłownym, że wszystko świeci, tu się załącza prąd. Taram. Świeci. Tu jest wysypane 3 zbiorniki z Anny. W sensie na przyczepie były 3 zbiorniki. No i teraz trzeba tu wepchać przyczepę. O, a tam dynie leżą. Jeszcze muszę jechać po dynie raz, bo nie jestem w stanie wykopać dwóch ostatnich rządków. To są te kartofle, co wykopaliśmy je razem ostatnio. Ale jak nie patrzyliście, nie nagrywałem, to nakopałem całą taką przyczepę. Patrzcie, zakryłem to wczoraj, przyjechałem, było dość późno już. O, widzicie to? Ile tu tego jest? Po brzegi. Kurde, ze 4 tony bedo. Może 3. Tak więc jest bardzo dużo ziemniaków w tym roku. Ogrom. Jakby ktoś chciał, to walcie drzwiami i oknami. Hurtowo i bez faktury to taniej sprzedam. No, ale trzeba to wysypać, żeby się tak nie parzyło, nie gotowało. No i co? I kurde, w forszu hamulców brakło. A dlaczego? Ależ wieje. Ano brakło dlatego, że tu po prostu w zbiorniczku jest sucho. I kurde, Łukasz. Sprawdzałem paliwa zawsze. Olej, płyn chłodzący. Ale nigdy nie pomyślałem, żeby sprawdzić zbiorniczek z płynem hamulcowym. No i kurde, najlepsze jest to, że robiłem ostatnio co? Talerzówką. Wszystko było kurna super. Robiłem tą talerzówką. Hamowało, zjechałem do domu. Odpaliłem forsza, zapiąłem przyczepę, jechałem po te ziemniaki. Nie hamuje prawie w ogóle, co jest grane? No, już wiem, co jest grane. O, młody se tam sprząta, a my tu zrobimy to, żeby móc jeszcze dokopać, zebrać dynię i dokopać resztę ziemniaków, bo zostało trochę. Kurde, kołki ósemki to jest trochę przesada na ten kaliber, który tutaj jest. Aha, ta. No i już się coś zaczęło, kurde. Na szczęście na taką ewentualność byłem przygotowany. O, zrobimy to grubym kalibrem.
Ale bez udaru. No i git. Z tego strzelać przecież i tak nikt nie będzie, nie? Ja już nawet tam, jak robiłem, to robiłem wiertłem czwórką pod szóstkę i szóstką pod ósemkę, żeby to jakkolwiek trzymało, bo nie bardzo chciało trzymać w ogóle w tej ścianie. No, tu powiedzmy, że jeszcze to trzyma. O, chuj tam trzyma. Nic nie trzyma. Ale niech będzie. No i proszę, lampa wisi. Na razie nie świeci. Ale wisi, to już coś. A jak wisi, to nie utonie. Jedziemy po dynię. Mała zmiana planów. Odsunąłem tylko te dynie, reszta młody idzie z drugiej <laughs> strony tych dwumetrowych lebiod, więc go nie widać. Ale odepnę tą przyczepkę, bo są tylko dwa rządki i to tak do połowy można powiedzieć, bo bardzo dużo tu kopałem w tę stronę na zamówienie i od tamtej strony też dużo odkopałem na zamówienie. I tu są dwa rządki, ale może tak jak się tu zaczynają gdzieś, to po 20 metrach się kończą, więc powinno się to zmieścić na tą przyczepę. To właściwie najpierw wysypię tu kartofle, a dynie mogą jeszcze leżeć, nie?
A few moments later.
Opuszczaj! Opuść! Ale no! O, ale wielki.
Trzeba kopać w jedną stronę. Trzeba kopać w jedną stronę, bo kurzy się taki wiatr. Ja nic nie widzę, jak jadę. Jest to w miarę na środku. No i pokopane, tfu, bez awarii żadnej. Patrzcie, aż się nie spodziewałem. Kurde, ale wieje, chyba będzie padać. Kurde, zjadłem obiad i się rozpadało. Jak to tak? Wróciłem po te kartofle. Ile tu będzie? Pół tony? No pół tony lekko. Myślę, że może nawet więcej. Tak patrząc na objętość worka 50-kilowego, to to może być i z 800 kilo. No ale nie ma co z tym jechać na wagę przecież. Myślę, że około 8 ton jest z tej zbiorów, nie? 8 ton z 35 arów zasadzonych, 30 arów, 35 arów zasadzonych. To nie jest dużo, ale było jeszcze kopane na świeżo, myślę, z pół tony poszło na młode ziemniaki. W następnym roku muszę więcej denara pod okrywami, tak żeby jak najszybciej był na młode ziemniaki. Jadę z tym pod dach. I schowane. Można od razu, kurde, przebierać i tam wysypywać. Zasadniczo niby. Tu i tak jest tylko Belaroza. No. A tu forsz. A to jeszcze trzeba schować. Ja pierniczę, zapomniałem.
No zapomniałem, że to jeszcze trzeba schować. Ale patrzyłem na radar opadów, za jakieś pół godziny ma przestać tak siąpić deszcz. To wtedy sobie to zrobię. I tak tam muszę zobaczyć w stodole, czy tam młody posprzątał na tyle, żeby to schować. Ale echo w tej kabinie, jasny gwint. Tak samo jak się kopie. Kurna, 60 to chyba jest jedyny traktor w tych kabinach, gdzie jak się zamknie drzwi, to jest głośniej niż jak się jeździ z otwartymi. I tak samo jak bez kabiny, ten traktor chodzi ciszej, niż jak mu się kabinę założy, kuźwa. To jest w ogóle kosmos dla mnie. Dlatego jak się szło, jak się dało wczoraj, przedwczoraj kopałem z otwartymi drzwiami.